Nie od dziś wiadomo, że Brytyjczycy są bardzo niebezpośrednim narodem i to praktycznie we wszystkich sferach życia, a w szczególności dotyczy to wyrażania swojej opinii, tego co tak naprawdę myślą i przede wszystkim krytykowania innych osób. Taki Anglik, Brytyjczyk nigdy w twarz wam nie powie, co o was myśli albo o waszym zachowaniu, tylko bardziej owinie to w taki welonik grzecznej, dobrej i uprzejmej porady. Jeżeli chcesz poznać dziesięć praktycznych zwrotów, których również ty możesz użyć do tego, aby tak konstruktywnie i grzecznie krytykować czyjąś pracę, czyjś wygląd, czyjeś zachowanie, zostań ze mną, zapraszam na siedemdziesiąty czwarty odcinek Kawy z Mikrutem. Good morning, good morning. Witam Was w kolejnej Kawie z Mikrutem, odcinek siedemdziesiąty czwarty. Nie od dziś wiadomo, że Brytyjczycy, Anglicy są bardzo niebezpośrednim narodem i w ogóle wszystko, co chcą powiedzieć, coś, co myślą, że może nas urazić, jest wypowiadane w taki troszeczkę na okrągło sposób. I w dzisiejszym odcinku Kawy z Mikrutem, siedemdziesiątym czwartym, opowiem Wam, jakich zwrotów Anglicy najczęściej używają, żeby krytykować kogoś w taki grzeczny sposób. No i też, żebyście wy wiedzieli, że to jeżeli coś Anglik do was mówi, to jest to krytyka taka ukryta, troszeczkę zawoalowana, a nie coś innego. Dzisiaj nie mam tak naprawdę dla was żadnych ogłoszeń duszpasterskich, także dzisiaj po prostu przejdziemy straight to the point. Okej, no to tak. Takim najbardziej popularnym błędem, jaki popełniają uczniowie, osoby uczące się języka angielskiego i chcąc wyrazić krytykę, jest to, że używamy but. I to but jest bardzo nadużywane, wręcz bym powiedział, bo ono też tak, słuchajcie, od razu stawia słuchacza w takiej pozycji obronnej, takiej defensywie, że zrobiłeś coś i coś, to było super, ale coś tam, coś tam. I to ale coś, coś, to od razu stawia nas w takiej sytuacji, że kurczę, to ja się muszę obronić, bo wcale nie miałem tego na myśli, bla, bla, bla. Ten, ten słuchacz właśnie czuje takie, takie coś. I w takich przykładowych zdaniach e, można to usłyszeć na przykład I enjoyed your presentation, but it was a bit too long. No, świetna prezentacja, ale trochę była za długa. Wow, great job! But I would do this and that a bit different. Świetna robota, ale zrobiłbym to i to troszeczkę inaczej. Także jak widzicie, to jest od razu ale. No dobra, świetna robota, ale byś zrobił od razu coś innego. I takim pro tipem tutaj, taką radą moją dla was jest: zacznijcie od komplementów. Na przykład taką, e, takie zdanie o prezentacji można by było wyrazić w sposób taki jak I really enjoyed your presentation. You showed a lot of valuable information. Judging by the data sources, I can tell you put a lot of effort in it. No i zobaczcie teraz, jak to brzmi. Jeżeli zaczniemy taką wypowiedź od komplementu, czyli pogłaszczemy tego naszego rozmówcę, powiemy mu, ale super, zrobiłeś to, to, to i tamto, No to już ta otwartość na tę krytykę będzie troszeczkę większa. Przede wszystkim też trzeba być konkretnym. Jeżeli krytyka jest zbyt ogólna, no to tak naprawdę nic nikt z niej się nie nauczy. Jeżeli jesteśmy mistrzami w jakiejś dziedzinie, jeżeli jesteśmy ekspertami i chcemy poradzić coś komuś, bo chcemy być taką mamą dobrą radą albo tatą dobrym radą, to wtedy taka konstruktywna krytyka, takie dzielenie się wiedzą na pewno dużo lepiej będzie odebrana przez naszego rozmówcę niż taki sam suchy fakt, e, zrobiłeś to i to, ale to było to i tamto było źle, ok? I bardziej niż krytykować kogoś, tutaj bym sugerował udzielanie właśnie takich porad. I jednym z takich przykładów mam dzisiaj dla Was dziesięć gotowych zwrotów, takich ready to use, które od razu możecie użyć, jeżeli chcecie kogoś krytykować, żeby robić to grzecznie, miło, przyjemnie i pod przykrywką udzielania dobrej rady. Jednym z takich wyrażeń jest next time you might want to do something. Next time you might want to do something. E, czyli następnym razem możliwe, że będziesz chciał zrobić to, to, to i tamto. I to jest taka właśnie krytyka ukryta pod dobrą radą. I takimi przykładowymi zdaniami tutaj mogą być you were rejected because you tried to bypass the system. Maybe next time you might want to apply as other people do. Czyli odrzucono cię, ponieważ próbowałeś obejść system. Może następnym razem po prostu spróbuj aplikować tak, jak inni normalni ludzie aplikują. Maybe next time you might want to apply as other people do. Innym takim przykładowym zdaniem jest you crashed your third drone this month. Next time you might want to practice flying your drone on a computer simulator. Czyli znowu rozwaliłeś, rozwaliłeś już trzeciego drona w tym miesiącu. No, może następnym razem poćwiczyłbyś sobie trochę na komputerowym symulatorze, zanim zaczniesz kolejnego drona rozwalać. Maybe next time you might want to practice flying your drone on a computer simulator. Fraza numer dwa. Jeżeli chcemy kogoś krytykować grzecznie, miło i konstruktywnie, spróbujmy użyć takiego zwrotu jak have you thought about? Have you thought about? Czy myślałeś o tym? Czy myślałeś o tamtym? Jest to bardzo podobne do frazy next time you might want to do something i przykładowe zdania mogą brzmieć następująco. Have you thought about scanning your email with a spell checker before sending it out? Czy myślałeś o tym, żeby przeskanować swojego e-maila przez ten spell checker, zanim wyślesz takiego maila? I tu ukryta jest właśnie taka dobra rada. Ty, stary, patrz, ile tutaj byków zrobiłeś, weź przeskanuj tego maila następnym razem przez spell checker. Have you thought about? Have you thought about scanning your email with a spell checker before sending it out? Innym takim przykładowym zdaniem jest so your wife wants to leave you and have you thought about booking your Friday evenings only for her, like going to the cinema, then having a romantic bath and stuff?
No więc twoja żona chce cię zostawić, tak? No a nie myślałeś o tym, żeby zabukować sobie em, piątkowe wieczory tylko dla niej, żeby sobie zarezerwować, na, żeby pójść do kina, potem się wykąpać i tak dalej, i tak dalej. Czyli jak widzicie tutaj taką dobrą radą, ukrytą pod trochę konstruktywną krytyką jest mm, have you thought about doing something? Jak ktoś jest, y, mówi, że jest na diecie i nie może schudnąć, możemy powiedzieć mu have you thought about reducing the calories? <laughs> A czy myślałeś o tym, żeby zredukować kalorie? Czyli w sensie stary, weź, że zredukuj kalorie, żryj mniej, ok? Dobra. Have you thought about eating less? Or maybe next time you might want to count the calories. Może następnym razem warto policzyć kalorie. Dobra, fraza numer trzy. Jeżeli chcemy kogoś grzecznie i konstruktywnie skrytykować w języku angielskim, możemy użyć frazy if I were you, I would. I to jest taki bardzo charakterystyczny przykład użycia drugiego okresu warunkowego, drugiego conditionala. Możemy taką frazę użyć zamiast mówienia komuś, że coś powinien zrobić. Tylko no, gdybym był tobą, na twoim miejscu, to bym zrobił to i to. Nawet w języku polskim brzmi to bardzo podobnie, co nie? Ludzie nie lubią, jak im się mówi, co mają zrobić, co powinni zrobić. Wtedy, jak powiemy if I were you, I would, to brzmimy bardziej, jakbyśmy właśnie dawali taką radę. I pamiętajcie tutaj, że if I were, a nie if I was. Normalnie w czasie past simple mówimy I was. I was in the cinema yesterday. I was going um, gdzieś tam yesterday na przykład, nie? I was reading an interesting book yesterday. Natomiast w drugim okresie warunkowym to was zamienia się w were. Ok, przykładowe zdania. If I were you, I would quit drinking so much coffee. Czyli gdybym był tobą, na twoim miejscu, przestałbym pić tyle kawy. <laughs> Albo if I were you, I would start reading more self-development books instead of this dull fiction. Gdybym był tobą, na twoim miejscu, to zacząłbym czytać więcej takich książek samorozwojowych niż tę głupią fikcję. Wyrażenie numer cztery. Jeżeli chcemy kogoś grzecznie skrytykować i konstruktywnie w języku angielskim, użyjmy wówczas frazy there is room for improvement. There is room for improvement, czyli jest trochę takiej przestrzeni, tu nie chodzi o pokój, room to też jest pokój. There is no room to swing a cat. Jest takie, takie powiedzenie, czyli nie ma miejsca, żeby machnąć kotem. <laughs> O co tu chodzi? There is no room to swing a cat, czyli że jak coś jest bardzo takie małe pomieszczenie, to wtedy możemy powiedzieć there is no room to swing a cat. Nie ma miejsca, żeby machnąć kotem. Nie pytajcie, skąd to się wzięło, nie mam pojęcia. Podobno gdzieś ten idiom powstał na jakimś okręcie, statku, marynarze to wymyślili, nie pamiętam. <laughs> There is no room to swing a cat. W każdym razie, there is some room for improvement albo there is room for improvement, co znaczy, że jest miejsce na polepszenie tego, na poprawę.
Przykładowe zdanie. I have seen your test results and I must say there is some room for improvement. Widziałem wyniki twoich testów, no i muszę przyznać, że jest trochę jeszcze miejsca na to, żeby było lepiej, żeby trochę poprawić. Albo our report shows there is some room for improvement in terms of costs. Czyli ten raport pokazuje, że jest trochę miejsca na poprawę, na polepszenie, jeżeli chodzi o koszty. Okay? Czyli zamiast mówić, hey guys, cut the costs, you spent too much, no to można powiedzieć, there is some room for improvement in terms of cost. Czyli zobaczcie, jak tutaj niebezpośrednio to mówimy. Zamiast powiedzieć komuś, hej, wydawaj mniej kasy, to możecie mu powiedzieć, wydaje mi się, że jest trochę miejsca na to, żeby poprawić trochę wydatkowanie kosztów. No tak naokoło to jest. Słyszałem również, uczyłem się kiedyś bardzo króciutko japońskiego i pamiętam, jak nasz wykładowca mówił, że w Japonii to tak wszystko jest bardzo niebezpośrednie. I to właśnie mi się teraz tak przypomniało, że jak w Japonii się zapytacie, jaka jest dzisiaj pogoda, to Japończyk wam nie odpowie, pada deszcz, tylko nie. Sądząc po ilości chmur y, za moim oknem, jednakże za twoim oknem może być troszeczkę inaczej, to wydaje mi się, że według moich obliczeń i kalkulacji możliwe, że dzisiaj będzie padać. <laughs> To mniej więcej tak to jest i w angielskim. Okej, fraza numer pięć. Jeżeli chcecie kogoś grzecznie i konstruktywnie skrytykować w języku angielskim, to użyjcie frazy I have noticed that, czyli zauważyłem, że. O, i to jest takie... To jest takie brytyjskie, słuchajcie, to jest kwintesencja brytyjskości. Zauważyłem, że, czyli e, e, I've been watching you, <laughs> obserwuję cię, wiem, I know what you did last summer, <laughs> wiem, co zrobiłeś w ostatnie, w ostatnie lato. Um, jestem takim bacznym obserwatorem, wiem, co zrobiłeś, obserwowałem cię i wiem, że zrobiłeś coś, czego nie powinieneś i zamierzam nakablować na ciebie, ale ci tego nie powiem. Najpierw ci powiem, że zauważyłem. I have noticed that, albo w skrótowej formie I've noticed that. I bardzo często używa się tego zwrotu w środowisku pracy. Na przykład I have noticed that you've been leaving very early recently. Zauważyłem, że ostatnio coś bardzo wcześnie wychodzisz z pracy. W sensie jest to krytyka ty. Coś za często ostatnio wychodzisz z pracy. Weź, przestań, nie? Ale takie zauważyłem, że zbyt często, zbyt wcześnie wychodzisz z pracy. I've noticed that you've been going out for cigarette breaks quite often recently. Zauważyłem, że ostatnio wychodzisz bardzo często na przerwy na fajkę. W sensie takim, ej, czego tak często chodzisz na fajkę? My tu pracujemy, wypruwamy sobie żyły, a ty sobie chodzisz na fajki, ok? I trzeci, trzeci przykład. We've noticed that you haven't been achieving your targets recently. Zauważyliśmy, że ostatnio nie osiągasz targetów. E, to w korpo można takie coś usłyszeć. Zauważyliśmy, że ostatnio nie osiągasz targetów. W sensie albo zaczniesz osiągać targety, albo cię wykopiemy. Nie? To jest właśnie taka ukryta Porada od menedżera dobrej rady. Ok, fraza numer six, numer sześć. Jeżeli chcecie kogoś grzecznie skrytykować w języku angielskim, powiedzcie mu wówczas I'm going to be honest with you. Albo tak bardziej nieformalnie I'm gonna be honest with you. I'm gonna be honest with you, czyli czy mogę być, będę z tobą szczery. Możecie to również powiedzieć w formie pytania i zadać takie pytanie: can I be honest with you? No to raczej nie oczekujemy, że ktoś powie nam no, <laughs> you cannot, no, you must, you, you shall not pass, nie? Jak w Władcy Pierścieni. Oznacza to po prostu, że będę z tobą szczery. Tego wyrażenia, podobnie jak e, tych innych poprzednich, e, używamy przed powiedzeniem czegoś, co potencjalnie nasz rozmówca może uznać za obraźliwe. Okay? Tego wyrażenia używamy wtedy, jeżeli oczekujemy, że to, co zamierzamy powiedzieć, nasz rozmówca może odebrać jako obraźliwe. I to takie jakby przygotowanie tego rozmówcy na to, że zaraz usłyszy od nas krytykę. I to jest też takie bardzo, bardzo typowe dla Brytyjczyków, bo oni mają taką tendencję do tego, żeby nie być szczerymi. Czyli na przykład y, przy, spotykacie się na przyjęciu, nie? Jakieś company, company bonding event, czyli przyjęcie integracyjne. Pamiętajcie, że przyjęcie integracyjne to wcale nie jest integration party, bo integration to jest bardziej to, że jakiś chip jest zintegrowany z płytą główną, nie? To jest integration, integrated. Natomiast przyjęcie, impreza integracyjna to jest albo bonding event, czyli takie bonds to jest wię, wię, więzienie, nie, nie więzienie, budowanie więzi, bonding event, albo team building party, team building event, ok? Czyli budowanie zespołu. Czyli na przykład jesteśmy sobie na, takim, na takiej imprezie integracyjnej i mówimy jeden do drugiego: ty zobacz, ale Sara założyła krótką spódniczkę, cały tyłek jej widać, ha, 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 ha. Ale pójdzie, pój, pój, pójdą, pójdzie taki Brytyjczyk do Sary i powie: o Sara, jak ty ładnie wyglądasz, masz taką zgrabną figurę, nie? <laughs> Także tutaj właśnie jest ta, ta, ta brytyjskość taka ukryta, że tak powiem. E, oni mają tendencję do tego, żeby, żeby nie być szczerymi, żeby nie mówić wam prosto w oczy, tylko bardziej tak właśnie za, zawijać, owijać w bawełnę. Oni jak cię zobaczą, to cię osądzą z góry do dołu, ale broń Boże nie powiedzą wam tego, że, że im się coś nie podoba w tym, co macie na sobie na przykład, albo to, co zrobiliście. I teraz takie przykładowe zdania. I'm gonna be honest with you. I don't want to sit all night with your parents talking about politics with your dad when all I want to do is just to watch Netflix with you, eat pizza and chill out. Będę z tobą szczery. Nie chcę siedzieć całą noc z swoimi rodzicami i gadać z swoim ojcem o polityce, bo wszystko, czego chcę, to po prostu włączyć sobie Netflixa, zjeść pizzę i wychillować z tobą dzisiaj wieczorem. Hmm? Okej. Więc to jest właśnie tak. I'm going to be honest, I'm gonna be honest with you. W wersji troszeczkę bardziej formalnej możemy powiedzieć I'm going to be honest with you, czyli nie I'm gonna be honest with you, tylko I'm going to be honest with you. I'm going to be honest with you. I really didn't like it that you kept interrupting me in the board meeting. So I would be really grateful if you could refrain from doing so next time and just let me finish what I have to say.
I o co tutaj chodzi? To już wam tłumaczę. I'm going to be honest with you, czyli będę z tobą szczery. I really didn't like it that you kept interrupting me in the board meeting. Naprawdę nie podobało mi się to, że przerywałeś mi ciągle, przerywałaś mi ciągle podczas spotkania zarządu. So I would be really grateful if you could refrain from doing so next time. Czyli będę wdzięczny, jeżeli powstrzymasz się od właśnie takiego przerywania mi następnym razem and just let me finish what I have to say. I po prostu pozwolisz mi skończyć to, co mam do powiedzenia. Ok? Myślę, że to jest jasne. Jeżeli chcecie kogoś skrytykować w języku angielskim i chcecie zrobić to grzecznie, powiedzcie mu let's be frank albo frankly speaking, czyli tak szczerze mówiąc, bądźmy szczerzy. To jest taki jakby otwieracz do tego, który wprowadzi naszego rozmówcę do takiego przygotowania się na to, że ta rozmowa będzie szczera. I zobaczcie, że nie mówimy tutaj, że ja chcę być szczery, czyli tak jak w przypadku zwrotu I'm going to be honest with you albo I'm gonna be honest with you, tylko let's be frank, czyli bądźmy szczerzy, zarówno ty, jak i ja będziemy szczerzy ze sobą. Let's be frank. I przykładowymi zdaniami może być na przykład coś takiego. Let's be frank, we don't agree and we never will. So we should seriously consider getting a divorce. Bądźmy szczerzy, nigdy ze sobą się nie zgadzaliśmy i nigdy się nie będziemy ze sobą zgadzać, więc na poważnie rozważmy wzięcie rozwodu. Kolejnym zdaniem, takim przykładowym jest Let's be frank, I doubt Mike is ready to be C E O of our company. He's just too young. What does he know about running business like this? Czyli let's be frank, bądźmy szczerzy. I doubt Mike is ready to be the C E O of our company. Wątpię, żeby Mike był gotowy na to, żeby zostać prezesem naszej firmy. He's just too young. Jest po prostu za młody. What does he know about running business like this? Co on wie w ogóle o prowadzeniu takiego biznesu jak ten? Okay? Jeżeli chcemy kogoś grzecznie skrytykować w języku angielskim, powiedzmy mu I'm not going to lie w wersji bardziej formalnej, albo not gonna lie w wersji bardziej nieformalnej. I to jest takie bardzo, bardzo brytyjskie. Troszeczkę bym powiedział nawet nadużywane w Wielkiej Brytanii, w British English. Jest to trosze, takie troszeczkę slangowe, to not gonna lie, not gonna lie. Oczywiście I'm not going to lie, wersja bardziej formalna, jest jak najbardziej używana i jak najbardziej dopuszczalna w miejscach pracy. Używamy, jak chcemy przygotować kogoś na to, że zaraz go skrytykujemy i będzie to naprawdę szczera opinia. Czyli tak jak poprzednio mówiliśmy let's be frank, let's be frank to było takie, że bądźmy szczerzy ze sobą. Tak tutaj I'm not gonna lie albo I'm not going to lie, not gonna lie jest takim bardziej ja będę z tobą szczery, a ty siedź cicho, ok? Not gonna lie, this cake wasn't the best one I've eaten in my life. No nie będę cię oszukiwał, to ciasto nie było najlepszym, jakie jadłem w swoim życiu. Not gonna lie, this cake wasn't the best one I've eaten in my life. Albo not gonna lie, your presentation could have been better. Nie będę tutaj cię oszukiwał. Twoja prezentacja mogła być lepsza. A jak komuś grzecznie powiedzieć, że jest lalusiem? Że jest lalusiem. O Jesus. Eee, wiesz co? To zależy, wiesz co, też od kontekstu, od sytuacji, Tomku. Eee, jak powiedzieć komuś grzecznie, że jest lalusiem. Eee, możesz użyć na przykład e, frazy, tej, której tutaj omawialiśmy.
I've noticed that. Zauważyłem, że na przykład e, zauważyłem, że ostatnio troszeczkę za bardzo dbasz o siebie, może nawet przesadnie dbasz o siebie, czyli I've noticed that recently you have been taking a lot of care about yourself. Okay? Mm, albo I've noticed that recently you have been buying really good cosmetics, czyli takie, że wiesz, że ostatnio zauważyłem, że kupujesz bardzo dobre kosmetyki. E, może w tę stronę ja bym poszedł. Ale jest jeszcze jedna fraza, którą dziewiąta, która będzie troszeczkę, może nawet adekwatna do tej sytuacji. Tutaj, tutaj Tomku, jak można powiedzieć, że ktoś jest lalusiem. Laluś to jest pretty boy, ale to mówię, to, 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 to pretty boy to jest takie troszeczkę bardziej obraźliwe, bym powiedział. Eee, tu Edu, Anita Druszkowska, dzień dobry, a czego nie wiemy? Eee, czego nie wiemy? Nie wiem, czego nie wiemy. Dopiero teraz zauważyłem komentarz. W każdym razie, zaraz do tego jeszcze wrócimy. Wyrażenie numer dziewięć. Jeżeli chcemy komuś powiedzieć taką krytykę w języku angielskim, grzeczną krytykę, chcemy kogoś grzecznie skrytykować, możemy mu wprowadzić takie wyrażenie don't get me wrong, czyli nie zrozum mnie źle. I to znaczy coś, jakbyście chcieli powiedzieć, nie odbierz źle tego, co chcę powiedzieć. I, i, i chodzi nam o to, żeby ktoś właśnie nas źle nie zrozumiał. I przykładowym zdaniem może być coś takiego. Don't get me wrong, but I'm sure you can do better than this. Nie zrozum mnie źle, ale myślę, że możesz lepiej zrobić to, niż to, co tutaj robisz. A, no właśnie, tak. Niż to, co tutaj robisz. I teraz wróćmy do tego, co mówiłem na samym, samym początku, żeby nie nadużywać słowa but. Ok? Nie nadużywajcie słowa but w takich rzeczach. O, to była bardzo fajna prezentacja, ale, ale coś tam. That was a very good presentation, but it was a bit too long. Tutaj bardziej stosując tę frazę don't get me wrong, to ona już sama w sobie jest taka dosyć taka dosyć powerful, taka dosyć mocna, ok? Więc don't get me wrong, but I'm sure you can do better than this. Więc tutaj to but jest jak najbardziej akceptowalne, jak najbardziej wręcz bym powiedział wskazane, no nie, nie da się tego inaczej powiedzieć. Albo na przykład don't get me wrong, but I think your new plan may not work. Nie zrozum mnie źle, ale wydaje mi się, myślę, że ten twój nowy plan może nie wypalić. Don't get me wrong, but I don't think going on holiday with you guys and your five kids is a good idea. Nie zrozum mnie źle, ale wydaje mi się, że jechanie na wakacje z wami i waszą piątką dzieci no nie jest dla mnie najlepszym pomysłem, najlepszym rozwiązaniem, ok? Coś takiego. No i ostatnim już wyrażeniem, które mam e, dzisiaj dla was, jeżeli chcecie kogoś konstruktywnie i grzecznie skrytykować w języku angielskim, zastosujcie frazę with respect albo troszeczkę bardziej formalną with all due respect, with all due respect. I to jest takie z całym szacunkiem. Osobiście powiedziałbym, e, że to with respect albo with all due respect jest takie bardzo zimne wręcz, bym powiedział. Jest takie bardzo zimne. Czy ja używam solarium? <laughs> Nie, ja nie używam solarium. Skąd ten pomysł, że ja używam solarium? <laughs> <laughs> No nie, nie używam solarium. Może być takie wrażenie. Eee, I TikToki spadły. <laughs> Może być takie wrażenie e, w kolorze skóry, bo są o takie lampy. I te lampy właśnie mają taką barwę, właśnie taką barwę e, troszeczkę różową i to tak jak troszeczkę jak świnka się <laughs> wygląda w tych lampach. No ale ja tego niestety nie jestem w stanie zmienić tutaj. E, dobra, czekajcie, bo znowu się wybiłem, Marzenko. Um, kto to coś pisze? Laluś używa. A, że Laluś używa solarium. A, no w sumie to nie jest, to nie jest głupie, a, że używasz solarium. Ale czy każdy laluś używa solarium? No nie, <laughs> zaraz do tego wrócimy, pozwólcie mi skończyć. <laughs> Okej. Dla mnie ta fraza with all due respect albo with respect jest sama w sobie taka dosyć zimna i taka dosyć formalna, takie z całym szacunkiem. Z całym szacunkiem, ale zrób, że to i tamto, nie? Możemy to dodać przed czymś, co potencjalnie może obrazić naszego, może spowodować, że nasz rozmówca poczuje się obrażony. Ale my oczywiście nie chcemy nikogo obrażać, dlatego powiemy mu z całym szacunkiem, with all due respect. I jak to mówimy, to chcemy pokazać, że wcale nie chcemy być nieuprzejmi, że wcale nie chcemy okazać komuś brak szacunku, wręcz przeciwnie, dlatego mówimy z całym szacunkiem, with all due respect. I takich mam kilka zdań, tutaj trzy zdania dla was e, przykładowe. With all due respect, but this is an extremely hard case to believe. Czyli z całym szacunkiem, ale naprawdę bardzo ciężko uwierzyć w taki, e, w tę, w tę sprawę, w, w, ten, w ten case. With all due respect, but this is an extremely hard case to believe. Inny przykład. With all due respect, a contract is a contract. Czyli z całym szacunkiem, ale umowa to umowa. Czyli jeżeli na przykład kłócimy się z jakimś naszym kontrahentem na przykład i nasz kontrahent mówi, że no dobra, ale tam nie wiem, może przedłużycie nam płatność o kolejne siedemset osiemdziesiąt pięć dni. Ale, a wy wtedy mówicie with all due respect, a contract is a contract. Czyli jeżeli w kontrakcie jest napisane trzydzieści dni, to ma być trzydzieści dni. Koniec. Ok, i trzeci, mm, trzeci przykład. With all due respect, Mister Chairman, that is not true. Nowadays, all companies invest in content marketing in social media and TikTok in particular. Czyli z całym szacunkiem, panie przewodniczący, to nie jest prawdą. W dzisiejszych czasach wiele firm, wszystkie firmy wręcz inwestują w content marketing i przede wszystkim w TikToka. Ok? Dobra. I teraz zajmijmy się tego, zajmijmy się tym lalusiem. Tutaj yy, Anita proponuje, że zależy od tonu głosu, może być obraźliwe. Solarium? Nie. Mm, można w sumie powiedzieć, jeżeli ktoś rzeczywiście chodzi na solarkę, można mu powiedzieć: I've noticed that you've had really beautiful, really beautiful suntan recently.
Which solar bed would you recommend? Może jakoś tak w tym, w tym, w tym kontekście. E, Jeżeli ktoś ma włosy na żelu, no to wtedy można się zapytać o rekomendację e, żelu do włosów. E, Which hair gel would you recommend? Na przykład. Raczej nie używałbym tutaj with all respect, with all due respect. Ma może, może z drugą stronę, bo to wszystko zależy, słuchajcie, od tego, jakie mamy um, relacje z tą osobą. Don't get me wrong, też możesz powiedzieć, Tomku. Um, don't get me wrong, but I think you've put too much gel on your hair. You've applied too much gel on your hair. Don't get me wrong, uh, but I think using, uh, using solar beds that much uh, might result in cancer. Dobra, za krótkie zdania. With all due respect, zależy jak powiem, może to dodać mocno ironicznego kontekstu, ergo obraźliwego, a solarium pana to nie, nie widać. A, okej, dobra. E, ja nie jestem pan, tylko jestem Arek. <laughs> Okej, with all due respect, zależy jak powiem, może to dodać mocno ironicznego kontekstu. No tak, oczywiście. No to tak samo jak I beg your pardon. E, możemy powiedzieć I beg your pardon e, jako bardzo przepraszam, e, przepraszam, I beg your pardon, przepraszam, że coś tam zrobiłem, nie wiem, e, że pana potrąciłem i tak dalej, ale możecie to też powiedzieć I beg your pardon, <laughs> co by będzie oznaczało wypraszam sobie, nie? Czyli no, myślę, że masz zbyt długą brodę, że tutaj powinieneś zgolić brodę. I beg your pardon? Wypraszam to sobie. W sensie, że co? No to tak samo with all due respect. Oczywiście wszystko zależy od intonacji, wszystko zależy od tego, jak to powiemy i od kontekstu. Dobra, słuchajcie, ee, tyle na dzisiaj. Jeszcze mam dla Was oczywiście kodzik zniżkowy. Niech to będzie with all due respect. O co chodzi z kodzikiem zniżkowym? Jeżeli chcecie uzyskać sześć procent zniżki na kursy w Co Ludzie Powiedzą, to wysyłacie es em es a, to jest zwykły es em es, to nie jest żadne premium, to idzie sobie na telefon, który leży u nas w biurze, numer pięć trzy jeden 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 zero zero jeden jeden. Wysyłacie es em es a o treści with all due respect i ten es em es, tutaj dziewczyny u nas w sekretariacie to sobie zapiszą i takiego, taki es em es uprawni Was do sześciu procent zniżki w Co Ludzie Powiedzą. Wejdźcie sobie na co ludzie powiedzą kropka co, zajrzyjcie, co my tam mamy. Następna rekrutacja na kursy rusza w styczniu, więc warto już sobie zaklepać miejsce, warto już sobie takiego es em es a wysłać. A ja się z Wami żegnam, bo już za osiem minut lecę na zajęcia swoje. Żegnam się z Wami, widzimy się w kolejny piątek na kolejnej kawie z Mikrutem. Thank you very much. Bye, bye, bye guys. Enjoy the weekend. Take care. A jeżeli Wam się podobał ten live, jeżeli Wam się podobało, dajcie kciuka w górę, dajcie lajka, zafollowujcie na Instagramie, na YouTubie, na Facebooku, na TikToku i co? I tyle. <laughs> Dzięki. Take care. Bye, bye.